Witam kotki, witam szprotki, witam was w odcinku z kotkiem Szprotkiem, który śpiewa wesołą piosenkę, ponieważ jutro są święta, widzowie moi, i koteczek bardzo się cieszy, że spędzi je ze swoją koteczkową rodzinką. Jak też się z tego cieszycie, widzowie, to napiszcie serduszka w komentarzach, to kotek Szprotek na pewno będzie szczęśliwy. Widzowie, jutro pewnie też zrobię odcinek, żeby był na święta, ale chciałem i tak wam życzyć już teraz wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, widzowie, oby każdy kolejny rok był lepszy od poprzedniego, tego wam życzę. W nowym roku postaram się trochę zmienić mój kanał, żeby był bardziej przystępny do oglądania, bo teraz sam zauważam w tym dużo problemów i będę je niwelował, widzowie, jak tylko będę potrafił. Więc mam nadzieję, że będę w stanie was zainteresować tym, co dla was przygotuję. I jeszcze, widzowie, pytanie do was w komentarzach. Ostatnio robiłem na zadanie filmik na lekcję o Red Dead Redemption i czy chcielibyście, żebym wrzucił go na YouTube? Jest w nim parę błędów i jest trochę nudny, ale zawsze coś. Elo.